Istnieje moment w dynamice między mężczyzną a kobietą, kiedy równowaga władzy nieodwracalnie się przesuwa. To nie jest moment dramatyczny, nie ma w nim krzyku ani konfrontacji. Jest subtelny, jak pęknięcie w fundamencie, niewidoczne na powierzchni, ale strukturalnie decydujące. Ten moment ujawnia się w wiadomości, w jednej, konkretnej wiadomości, która zdradza coś fundamentalnego. Mężczyzna stracił kontrolę nad samym sobą. A kiedy tracisz kontrolę nad sobą, tracisz władzę nad dynamiką relacji. Dziś odkryjesz, dlaczego to, co wysyłasz w chwili emocjonalnej słabości, nigdy nie zostaje zapomniane. Dlaczego desperacja jest bardziej widoczna niż myślisz i dlaczego mężczyźni, którzy rozumieją język władzy, nigdy nie wysyłają pewnych wiadomości, bez względu na to, jak bardzo tego chcą. Oto paradoks, który musisz zrozumieć. Im bardziej starasz się zatrzymać jej uwagę, tym szybciej ją tracisz. Im więcej słów używasz, by udowodnić swoją wartość, tym głośniej komunikujesz jej brak. Kobieta nie reaguje na twoje intencje, reaguje na strukturę twojego zachowania. I w tej strukturze jedna wiadomość może zdradzić wszystko. Pod koniec tego nagrania będziesz znał trzy fundamentalne filary żelaznego umysłu, które chronią twoją pozycję w każdej dynamice relacyjnej. Zrozumiesz język władzy. Nie ten wypowiedziany, ale ten zakodowany w czasie reakcji, w długości zdań, w obecności lub braku emocji. To nie są techniki manipulacji, to zasady autokontroli, które oddzielają mężczyznę świadomego od mężczyzny reaktywnego. Mężczyzna zwykły traktuje ciszę jak pustkę, którą trzeba wypełnić. Widzi brak odpowiedzi jako problem wymagający natychmiastowego rozwiązania, więc pisze. I pisze znowu. Każda wiadomość to próba odzyskania kontroli, ale w rzeczywistości każda kolejna wiadomość to dowód, że kontrola już została utracona. Wyobraź sobie scenariusz. Ona nie odpowiedziała na twoją wiadomość od kilku godzin. Myślisz o niej. Zastanawiasz się, co robi, gdzie jest, z kim. Emocje zaczynają narastać. Niepewność zamienia się w lęk, lęk w potrzebę pewności. Więc piszesz ponownie. Może dodajesz żart, może zadajesz pytanie, może udajesz, że pytasz o coś praktycznego, choć oboje wiecie, że to pretekst. Co właśnie się stało? Przekazałeś jej informację krystalicznie jasną. Twój spokój zależy od jej reakcji. Twoja równowaga emocjonalna jest zakładnikiem jej uwagi. To nie jest pozycja władzy, to pozycja zależności.
Kobieta nie analizuje tego intelektualnie. Czuje to instynktownie. Jej biologiczny system oceny wartości partnera rejestruje. Ten mężczyzna nie ma wewnętrznej stabilności. Jego centrum znajduje się poza nim, we mnie. A kiedy twoje centrum jest w drugiej osobie, nie jesteś już fundamentem. Jesteś satelitą. Żelazny umysł rozumie coś fundamentalnego. Cisza nie jest brakiem komunikacji. Cisza jest komunikatem, jest oświadczeniem o samowystarczalności. Jest dowodem, że twój spokój nie zależy od zewnętrznej walidacji. Kiedy potrafisz siedzieć w ciszy bez dyskomfortu, bez palącej potrzeby wypełnienia przestrzeni słowami, komunikujesz coś potężnego. Moja wartość nie wymaga potwierdzenia. To właśnie odróżnia mężczyznę reaktywnego od strategicznego. Reaktywny wysyła drugą wiadomość, bo nie może znieść niepewności. Strategiczny rozumie, że niepewność to narzędzie, a nie problem. Nie używasz jej do manipulacji, używasz jej do ochrony swojej pozycji, bo kiedy ona wie, że jej brak odpowiedzi nie wpływa na twój stan wewnętrzny, równowaga zmienia się. Oto prawo, które musisz zinternalizować. Twoja reakcja na jej brak reakcji definiuje twoją pozycję w relacji. Jeśli reagujesz desperacją, stajesz się przewidywalny, a przewidywalność to śmierć pożądania. Jeśli reagujesz spokojem, stajesz się zagadką, a zagadki przyciągają uwagę. Każda wiadomość ma architekturę. Ma długość, strukturę, gęstość emocjonalną. I ta architektura zdradza twój stan wewnętrzny z chirurgiczną precyzją. Kiedy mężczyzna traci władzę nad dynamiką, jego wiadomości stają się coraz dłuższe. Zaczyna wyjaśniać, uzasadniać, opisywać swoje intencje. Próbuje kontrolować jej percepcję poprzez ilość słów, jakby więcej tekstu mogło przywrócić równowagę. To nie działa. Nigdy nie działa. Dlaczego? Bo długa wiadomość pełna wyjaśnień komunikuje jedno. Zależy mi na tym, co o mnie myślisz bardziej niż na tym, co sam o sobie myślę. To jest kapitulacja, to jest przyznanie, że sędzia twojej wartości siedzi po drugiej stronie ekranu. Porównaj dwie odpowiedzi na ten sam scenariusz. Ona mówi, nie wiem, czy to między nami ma sens. Mężczyzna zwykły odpowiada, wiem, że ostatnio było między nami trudno, ale naprawdę myślę, że możemy to naprawić. Kiedy jestem z tobą, czuję się inaczej niż z kimkolwiek innym. Może moglibyśmy porozmawiać i wszystko wyjaśnić? Nie chcę, żebyśmy się poddawali, bo wierzę, że warto o to walczyć. Co ty na to? Moglibyśmy spotkać się w weekend.
Mężczyzna żelaznego umysłu odpowiada: rozumiem. Widzisz różnicę w strukturze władzy? Pierwszy błaga, negocjuje, stara się przekonać, drugi przyjmuje, nie atakuje, nie broni się, nie wyjaśnia. Po prostu potwierdza przyjęcie informacji. To nie jest obojętność, to jest kontrola. Długa wiadomość zdradza panikę. Krótka wiadomość zdradza spokój, a spokój w obliczu niepewności jest najbardziej pociągającą cechą, jaką mężczyzna może posiadać, bo jest rzadka. Oto zasada, którą musisz wyrzeźbić w swoim umyśle. Im bardziej kontrolujesz długość swojej wiadomości, tym bardziej kontrolujesz narrację. Kiedy czujesz impuls, by napisać esej wyjaśniający swoje uczucia, zatrzymaj się. Przeanalizuj ten impuls. Co nim kieruje? Strach przed utratą, potrzeba walidacji, pragnienie kontrolowania jej percepcji? Wszystkie te motywacje pochodzą z miejsca słabości, nie siły. Mężczyzna świadomy wie, że każde dodatkowe słowo ponad minimum rozmywa jego pozycję. Komunikuje się z ekonomią, jakby jego czas i energia były walutą, bo są. A waluta traci wartość, gdy jest w nadmiarze. Natychmiastowa odpowiedź zdradza dostępność, a dostępność zdradza brak priorytetów. Kiedy odpowiadasz w ciągu sekund na każdą jej wiadomość, komunikujesz coś głębszego niż zainteresowanie. Komunikujesz pustkę w swoim życiu. To nie jest gra. To nie jest taktyka manipulacyjna polegająca na celowym opóźnianiu odpowiedzi, by wydawać się zajętym. To coś fundamentalniejszego. Twój czas reakcji naturalnie odzwierciedla strukturę twojego życia. Jeśli masz misję, projekt, dyscyplinę, naturalne opóźnienia w odpowiedziach pojawią się same. Jeśli twoje życie kręci się wokół telefonu i jej wiadomości, natychmiastowa reakcja również będzie naturalna. Problem nie leży w czasie reakcji samym w sobie. Problem leży w tym, co ten czas reakcji zdradza o strukturze twojego życia. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Pierwszy siedzi z telefonem w dłoni, czeka na powiadomienie. Kiedy przychodzi, adrenalina lekko wzrasta, serce bije szybciej. Otwiera wiadomość natychmiast. Odpowiada w ciągu minuty. Potem siedzi ponownie, czekając na jej odpowiedź. Drugi pracuje nad projektem wymagającym koncentracji. Telefon leży w innym pomieszczeniu, wyłączony dźwięk. Wiadomość przychodzi, ale on jej nie widzi przez dwie godziny. Kiedy w końcu sprawdza telefon, czyta wiadomość, ale odpowiada dopiero po skończeniu swojego zadania, jeszcze czterdzieści minut później. Która sytuacja komunikuje większą wartość? Która zdradza mężczyznę, który ma kontrolę nad swoim czasem, energią i uwagą? Natychmiastowa odpowiedź mówi: czekałem na ciebie.
Opóźniona odpowiedź mówi: mam priorytety, a ty jesteś częścią mojego życia, nie jego centrum. Oto prawo psychologiczne, które działa bezwzględnie. Ludzie nie cenią tego, co jest łatwo dostępne. Cenią to, do czego trzeba dopasować się w czasie. Kiedy jesteś natychmiast dostępny, staniesz się tłem. Kiedy twoja dostępność ma strukturę i granice, stajesz się priorytetem, o który trzeba zawalczyć. To nie jest arogancja. To naturalna konsekwencja szacunku do własnego czasu. Mężczyzna żelaznego umysłu nie udaje zajętego, jest zajęty. Jego życie ma architekturę, misję, rytm. Relacje są ważnym elementem tej architektury, ale nie jej fundamentem. A kiedy relacja nie jest fundamentem, nie jesteś w stanie desperacji. Jesteś w stanie wyboru. Jeśli te zasady rezonują z tobą, jeśli czujesz, że w twoim życiu brakuje tej struktury i kontroli, zostaw subskrypcję. To nie jest społeczność obserwatorów. To klan mężczyzn budujących swoje mentalne fortece. Każdy nowy film to kolejny element architektury żelaznego umysłu. Narzędzia, których potrzebujesz, by stać stabilnie, bez względu na sztorm wokół ciebie. Istnieje moment w każdej dynamice relacyjnej, kiedy emocja próbuje przejąć kontrolę nad twoim działaniem. To moment, w którym czujesz gniew, frustrację, zazdrość lub desperację i impuls, by natychmiast to zakomunikować, staje się niemal nie do powstrzymania. To jest test. I większość mężczyzn go oblewa. Wiadomość wysłana w stanie emocjonalnego wzburzenia to broń wymierzona w twoją własną pozycję. Każde słowo napisane pod wpływem impulsu to słowo, którego będziesz żałował. Nie dlatego, że jest nieprawdziwe, ale dlatego, że zdradza utratę kontroli. A kontrola to fundament władzy. Wyobraź sobie scenariusz. Widzisz jej zdjęcie w mediach społecznościowych. Jest z kimś. Uśmiecha się w sposób, którego dawno u niej nie widziałeś. Emocja uderza natychmiast. Zazdrość miesza się z poczuciem krzywdy. Jak ona może to myślisz? Po tym wszystkim, co było między nami? Palce same sięgają do klawiatury. Zaczynasz pisać. Może to prowokacyjne pytanie, może sarkazm, może bezpośrednia konfrontacja. Bez względu na formę energia emocjonalna przenika każde słowo i kiedy naciskasz wyślij, dokonujesz czegoś nieodwracalnego. Pokazujesz jej, że wciąż ma władzę nad twoim stanem emocjonalnym. Mężczyzna zwykły pisze. Miło, że tak szybko znalazłaś kogoś nowego. Widać, że naprawdę ci zależało na tym, co było między nami. Mężczyzna żelaznego umysłu. Nic nie pisze.
Widzi zdjęcie, rejestruje emocje, ale nie pozwala emocji dyktować działania. Rozumie fundamentalne prawo. Emocja jest informacją, nie instrukcją. To nie znaczy, że ignorujesz swoje uczucia. To znaczy, że tworzysz przestrzeń między uczuciem a reakcją. W tej przestrzeni leży twoja władza. Stoicy nazywali to premeditatio malorum, przewidywaniem trudności i przygotowaniem umysłu na nie. Kiedy emocja przychodzi, a ty jesteś na nią przygotowany, nie przejmuje kontroli. Staje się jedynie sygnałem, który obserwujesz z dystansu. Oto zasada, której musisz być absolutnie posłuszny. Nigdy nie wysyłaj wiadomości, kiedy twój puls jest podwyższony. Jeśli czujesz nagły przypływ energii emocjonalnej, gniewu, zazdrości, desperacji, to jest twój sygnał ostrzegawczy. Fizjologia cię zdradza. Twoje ciało mówi, nie jesteś teraz w stanie strategicznego myślenia. Jesteś w trybie przetrwania. A przetrwanie nie zna strategii. Zna tylko reakcję. Napisz wiadomość, jeśli musisz, ale nie wysyłaj jej. Zapisz w notatkach. Wrócisz do niej za dwie godziny, za cztery, za dzień i zobaczysz ją innymi oczami. Zobaczysz desperację, którą komunikuje. Zobaczysz, jak każde słowo wykrzykuje „straciłem kontrolę”, a wtedy skasujesz ją. I w tym momencie wygrywasz. Każda wiadomość, którą wysyłasz, operuje w jednym z dwóch trybów. Trybie pewności lub trybie negocjacji. Tryb pewności zakłada, że twoja wartość jest dana, nie wymaga udowadniania ani obrony. Tryb negocjacji próbuje przekonać drugą stronę o twojej wartości poprzez argumenty, wyjaśnienia, prośby. Kobieta rozpoznaje różnicę natychmiast. Nie musi tego analizować świadomie. Jej układ nerwowy jest wyspecjalizowany w rozpoznawaniu pewności siebie u mężczyzny. To ewolucyjny mechanizm oceny partnera. I żaden tekst, żadna retoryka, żaden argument intelektualny nie może zamaskować braku pewności. On przeziera przez każde słowo. Porównaj te dwa komunikaty. Język negocjacji. Wiem, że może się wydawać, że nie mam teraz zbyt wiele do zaoferowania, ale naprawdę nad sobą pracuję. Jeśli dasz mi szansę, obiecuję, że zobaczysz zmiany. Zasługuję na to, żebyś dała mi kolejną okazję. Język pewności. Rozumiem twoje wątpliwości, szanuję twoją decyzję. Pierwsza wiadomość to błaganie przebrane za obietnicę. Druga to przyjęcie rzeczywistości bez próby jej zmiany. Pierwsza komunikuje, moja wartość zależy od twojej akceptacji. Druga komunikuje, moja wartość istnieje niezależnie od twojej oceny. Problem większości mężczyzn nie leży w tym, co mówią, leży w tym, że w ogóle czują potrzebę mówienia. Czują, że muszą się tłumaczyć, uzasadniać, przekonywać. A kiedy tłumaczysz się bez pytania, zdradza to jedno. Wewnętrznie nie wierzysz w swoją pozycję.
Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie, że przekonywanie jest pozycją słabości. Nie dlatego, że nie warto rozmawiać o swoich intencjach, ale dlatego, że prawdziwa pewność nie wymaga obrony. Ona po prostu jest. Nie atakuje, nie broni się, nie negocjuje. Istnieje, stabilna i niezłomna, jak głaz w strumieniu. Oto test, który musisz zastosować do każdej wiadomości przed jej wysłaniem. Czy ta wiadomość komunikuje moją wartość, czy próbuje ją udowodnić? Jeśli komunikuje, wysyłaj. Jeśli próbuje udowodnić, kasuj i przepisz z pozycji spokoju. Kiedy dynamika relacji zaczyna się przechylać, kiedy czujesz, że tracisz grunt pod nogami, że jej zainteresowanie słabnie, że coś nieodwracalnie się zmienia, naturalnym impulsem jest zbliżenie. Więcej kontaktu, więcej rozmów, więcej wyjaśnień. Jeśli tylko spędzimy więcej czasu razem, wszystko wróci do normy. To myślenie jest fundamentalnie błędne, bo problem nie leży w braku bliskości. Problem leży w braku przestrzeni. Przestrzeń nie jest karą, nie jest strategią manipulacyjną. Przestrzeń jest resetem dynamiki. Kiedy ciągła obecność rozmywa pożądanie, przestrzeń je przywraca. Kiedy dostępność staje się czymś oczywistym, brak dostępności staje się intrygujący. Ale uwaga! Prawdziwa przestrzeń to nie znikanie z gniewem, to nie ignorowanie z premedytacją, to autentyczne cofnięcie się, by odbudować własną strukturę wewnętrzną. To koncentracja na swoim życiu, swoich celach, swojej misji, nie jako taktyka, by odzyskać jej uwagę, ale jako konieczność dla zachowania własnej integralności. Wyobraź sobie scenariusz. Czujesz, że dynamika się zmienia. Wasze rozmowy stają się płytkie, jej odpowiedzi są coraz krótsze, coraz późniejsze. Energia, którą kiedyś czułeś między wami, zaczyna gasnąć. Mężczyzna zwykły podwaja swoje wysiłki, pisze częściej, proponuje więcej spotkań. Stara się naprawić sytuację poprzez intensywność kontaktu. Mężczyzna żelaznego umysłu robi coś przeciwnego. Cofa się. Nie z gniewem, nie z frustracją, ale ze spokojem. Wraca do swoich projektów, do swojego treningu, do swojej dyscypliny. Komunikacja naturalnie się rzadzi. Nie dlatego, że gra w gry, ale dlatego, że ma do czego wracać poza relacją. I coś interesującego zaczyna się dziać. Jej percepcja się zmienia. Kiedy przestajesz być dostępny, przestajesz być oczywisty. Kiedy przestajesz walczyć o jej uwagę, jej uwaga naturalnie wraca. Nie dlatego, że technika działa, ale dlatego, że autentycznie zmieniłeś strukturę dynamiki. Oto fundamentalne prawo, które musisz zaakceptować.
Nie możesz odzyskać władzy w relacji, starając się mocniej. Odzyskujesz ją, cofając się do własnej siły. Przestrzeń tworzy tęsknotę, ale tylko wtedy, gdy jest autentyczna. Jeśli cofasz się z desperacją w sercu, czekając na jej reakcję, to nie jest przestrzeń, to strategia. I ona to wyczuje. Jeśli cofasz się, by autentycznie odbudować swoje centrum, swoją misję, swój spokój, to jest przestrzeń. I wtedy działa. Część dwa. Filar. Czwarty. Emocja jako wróg strategii. Istnieje moment w każdej dynamice relacyjnej, kiedy emocja próbuje przejąć kontrolę nad twoim działaniem. To moment, w którym czujesz gniew, frustrację, zazdrość lub desperację i impuls, by natychmiast to zakomunikować, staje się niemal nie do powstrzymania. To jest test. I większość mężczyzn go oblewa. Wiadomość wysłana w stanie emocjonalnego wzburzenia to broń wymierzona w twoją własną pozycję. Każde słowo napisane pod wpływem impulsu to słowo, którego będziesz żałował, nie dlatego, że jest nieprawdziwe, ale dlatego, że zdradza utratę kontroli, a kontrola to fundament władzy. Wyobraź sobie scenariusz. Widzisz jej zdjęcie w mediach społecznościowych. Jest z kimś. Uśmiecha się w sposób, którego dawno u niej nie widziałeś. Emocja uderza natychmiast. Zazdrość miesza się z poczuciem krzywdy. Jak ona może, myślisz, po tym wszystkim, co było między nami? Palce same sięgają do klawiatury. Zaczynasz pisać. Może to prowokacyjne pytanie, może sarkazm, może bezpośrednia konfrontacja. Bez względu na formę, energia emocjonalna przenika każde słowo. I kiedy naciskasz wyślij, dokonujesz czegoś nieodwracalnego. Pokazujesz jej, że wciąż ma władzę nad twoim stanem emocjonalnym. Mężczyzna zwykły pisze: miło, że tak szybko znalazłaś kogoś nowego. Widać, że naprawdę ci zależało na tym, co było między nami. Mężczyzna żelaznego umysłu. Nic nie pisze. Widzi zdjęcie, rejestruje emocje, ale nie pozwala emocji dyktować działania. Rozumie fundamentalne prawo. Emocja jest informacją, nie instrukcją. To nie znaczy, że ignorujesz swoje uczucia. To znaczy, że tworzysz przestrzeń między uczuciem a reakcją. W tej przestrzeni leży twoja władza. Stoicy nazywali to premeditatio malorum, przewidywaniem trudności i przygotowaniem umysłu na nie. Kiedy emocja przychodzi, a ty jesteś na nią przygotowany, nie przejmuje kontroli. Staje się jedynie sygnałem, który obserwujesz z dystansu.
Oto zasada, której musisz być absolutnie posłuszny. Nigdy nie wysyłaj wiadomości, kiedy twój puls jest podwyższony. Jeśli czujesz nagły przypływ energii emocjonalnej, gniewu, zazdrości, desperacji, to jest twój sygnał ostrzegawczy. Fizjologia cię zdradza. Twoje ciało mówi, nie jesteś teraz w stanie strategicznego myślenia, jesteś w trybie przetrwania. A przetrwanie nie zna strategii, zna tylko reakcję. Napisz wiadomość, jeśli musisz, ale nie wysyłaj jej. Zapisz w notatkach. Wrócisz do niej za dwie godziny, za cztery, za dzień i zobaczysz ją innymi oczami. Zobaczysz desperację, którą komunikuje. Zobaczysz, jak każde słowo wykrzykuje „straciłem kontrolę”, a wtedy skasujesz ją i w tym momencie wygrywasz. Filar piąty. Język pewności W K S. Język negocjacji. Każda wiadomość, którą wysyłasz, operuje w jednym z dwóch trybów: trybie pewności lub trybie negocjacji. Tryb pewności zakłada, że twoja wartość jest dana, nie wymaga udowadniania ani obrony. Tryb negocjacji próbuje przekonać drugą stronę o twojej wartości poprzez argumenty, wyjaśnienia, prośby. Kobieta rozpoznaje różnicę natychmiast. Nie musi tego analizować świadomie. Jej układ nerwowy jest wyspecjalizowany w rozpoznawaniu pewności siebie. U mężczyzny to ewolucyjny mechanizm oceny partnera. I żaden tekst, żadna retoryka, żaden argument intelektualny nie może zamaskować braku pewności. On przeziera przez każde słowo. Porównaj te dwa komunikaty, język negocjacji. Wiem, że może się wydawać, że nie mam teraz zbyt wiele do zaoferowania, ale naprawdę nad sobą pracuję. Jeśli dasz mi szansę, obiecuję, że zobaczysz zmiany. Zasługuję na to, żebyś dała mi kolejną okazję. Język pewności. Rozumiem twoje wątpliwości, szanuję twoją decyzję. Pierwsza wiadomość to błaganie przebrane za obietnicę. Druga to przyjęcie rzeczywistości bez próby jej zmiany. Pierwsza komunikuje: moja wartość zależy od twojej akceptacji. Druga komunikuje: moja wartość istnieje niezależnie od twojej oceny. Problem większości mężczyzn nie leży w tym, co mówią, leży w tym, że w ogóle czują potrzebę mówienia. Czują, że muszą się tłumaczyć, uzasadniać, przekonywać. A kiedy tłumaczysz się bez pytania, zdradza to jedno: wewnętrznie nie wierzysz w swoją pozycję. Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie, że przekonywanie jest pozycją słabości. Nie dlatego, że nie warto rozmawiać o swoich intencjach, ale dlatego, że prawdziwa pewność nie wymaga obrony. Ona po prostu jest. Nie atakuje, nie broni się, nie negocjuje. Istnieje stabilna i niezłomna jak głaz w strumieniu. Oto test, który musisz zastosować do każdej wiadomości przed jej wysłaniem. Czy ta wiadomość komunikuje moją wartość, czy próbuje ją udowodnić?
Jeśli komunikuje, wysyłaj. Jeśli próbuje udowodnić, kasuj i przepisz z pozycji spokoju. Filar szósty. Przestrzeń jako narzędzie odzyskiwania równowagi. Kiedy dynamika relacji zaczyna się przechylać, kiedy czujesz, że tracisz grunt pod nogami, że jej zainteresowanie słabnie, że coś nieodwracalnie się zmienia, naturalnym impulsem jest zbliżenie. Więcej kontaktu, więcej rozmów, więcej wyjaśnień. Jeśli tylko spędzimy więcej czasu razem, wszystko wróci do normy. To myślenie jest fundamentalnie błędne, bo problem nie leży w braku bliskości, problem leży w braku przestrzeni. Przestrzeń nie jest karą, nie jest strategią manipulacyjną. Przestrzeń jest resetem dynamiki. Kiedy ciągła obecność rozmywa pożądanie, przestrzeń je przywraca. Kiedy dostępność staje się czymś oczywistym, brak dostępności staje się intrygujący. Ale uwaga, prawdziwa przestrzeń to nie znikanie z gniewem, to nie ignorowanie z premedytacją, to autentyczne cofnięcie się, by odbudować własną strukturę wewnętrzną. To koncentracja na swoim życiu, swoich celach, swojej misji, nie jako taktyka, by odzyskać jej uwagę, ale jako konieczność dla zachowania własnej integralności. Wyobraź sobie scenariusz. Czujesz, że dynamika się zmienia, wasze rozmowy stają się płytkie. Jej odpowiedzi są coraz krótsze, coraz późniejsze. Energia, którą kiedyś czułeś między wami, zaczyna gasnąć. Mężczyzna zwykły podwaja swoje wysiłki, pisze częściej, proponuje więcej spotkań. Stara się naprawić sytuację poprzez intensywność kontaktu. Mężczyzna żelaznego umysłu robi coś przeciwnego, cofa się. Nie z gniewem, nie z frustracją, ale ze spokojem. Wraca do swoich projektów, do swojego treningu, do swojej dyscypliny. Komunikacja naturalnie się rzadzi. Nie dlatego, że gra w gry, ale dlatego, że ma do czego wracać poza relacją. I coś interesującego zaczyna się dziać. Jej percepcja się zmienia. Kiedy przestajesz być dostępny, przestajesz być oczywisty. Kiedy przestajesz walczyć o jej uwagę, jej uwaga naturalnie wraca. Nie dlatego, że technika działa, ale dlatego, że autentycznie zmieniłeś strukturę dynamiki. Oto fundamentalne prawo, które musisz zaakceptować. Nie możesz odzyskać władzy w relacji, starając się mocniej. Odzyskujesz ją, cofając się do własnej siły. Przestrzeń tworzy tęsknotę. Ale tylko wtedy, gdy jest autentyczna. Jeśli cofasz się z desperacją w sercu, czekając na jej reakcję, to nie jest przestrzeń, to strategia. I ona to wyczuje.
Jeśli cofasz się, by autentycznie odbudować swoje centrum, swoją misję, swój spokój, to jest przestrzeń i wtedy działa. Synteza. Kod honoru żelaznego umysłu. Mężczyzna, który internalizował te zasady, nie działa z miejsca manipulacji. Działa z miejsca samoopanowania. Nie używa ciszy jako broni. Cisza jest naturalną konsekwencją jego spokoju wewnętrznego. Nie kalkuluje czasu odpowiedzi. Jego czas odpowiedzi odzwierciedla autentyczną strukturę jego życia. Nie unika emocji, obserwuje je z dystansu i nie pozwala im dyktować działań. To jest różnica między taktyką a zasadą. Taktyka to coś, co robisz, by osiągnąć rezultat. Zasada to coś, czym się stajesz. I kiedy stajesz się mężczyzną zasad, rezultaty przychodzą naturalnie. Nie dlatego, że manipulujesz, ale dlatego, że komunikujesz autentyczną siłę. Oto obraz mężczyzny, którym możesz się stać. Siedzi w ciszy bez dyskomfortu. Reaguje na prowokacje ze spokojem, nie z reakcją. Jego wiadomości są ekonomiczne, precyzyjne, wolne od desperacji. Jego czas jest jego własnością. Jego emocje są informacjami, nie rozkazami. Jego pewność nie wymaga dowodów, bo jest fundamentem, na którym stoi. Kiedy kobieta testuje tego mężczyznę, a będzie testować, napotyka na coś niezłomnego, nie arogancję, nie obojętność, ale stabilność. I stabilność w mężczyźnie jest tym, czego szuka każda kobieta, choć niewielu mężczyzn potrafi jej zapewnić. Świat wokół ciebie będzie chaotyczny, ludzie będą nieprzewidywalni, emocje będą się wzmagać i opadać jak fale. Ale ty, ty będziesz skałą. Nie dlatego, że ignorujesz sztorm, ale dlatego, że zbudowałeś fundamenty tak głęboko, że żaden sztorm cię nie przewróci.